Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj pomówimy o kursie Proxmoxa, bo wiem, że niektórzy się wahają, mają pewne pytania, nie wiedzą, z czym to się je, jak to wygląda. Zatem dzisiaj uznałem, że odpowiem na najczęstsze pytania, jakie padają odnośnie przystąpienia do kursu Proxmoxa. Opowiem, jak to wygląda, jak wygląda sam kurs, pokażę platformę, odpowiem na najczęstsze pytania. Opowiem też o tym, co jest wewnątrz kursu, plus jeszcze parę ciekawostek. Zatem na początek najbardziej standardowe pytania, jakie się pojawiają i to, co w tym momencie Was najbardziej interesuje, to finanse. Finanse, obiekcja finansowa. I teraz tak, zdaję sobie sprawę, że dla niektórych może to być problem finansowy, dla innych może nie, ale są osoby, którym jednak to przeszkadza, jest za duża kwota osiemset czterdzieści dziewięć złotych. Według mnie to nie jest dużo, bo tej wiedzy w kursie jest naprawdę dużo. Mamy dwanaście napakowanych wiedzą modułów. Zatem tej wiedzy naprawdę w tym kursie jest dużo. Za każdy moduł płaci siedemdziesiąt złotych, zatem no siedemdziesiąt złotych za każdy moduł, w którym uczysz się czegoś konkretnego, w którym naprawdę pozyskujesz ekspercką wiedzę, to naprawdę nie jest dużo, szczególnie że takie kursy na rynku kosztują około trzech tysięcy. I tu oczywiście robimy tą skalę na tej zasadzie, że robimy kurs online, zatem więcej osób dołącza i tym samym mogę też obniżyć tą cenę. Dlatego też mi się w tym momencie opłaca zrobienie takiego kursu, bo normalnie za taki kurs od uczestnika wziąłbym od trzech do czterech tysięcy średnio, w tym momencie cena rynkowa to jest trzy i pół tysiąca złotych za takie szkolenie. Druga sprawa, ta cena osiemset czterdzieści dziewięć złotych to też jest cena brutto, zatem jeżeli Twój pracodawca kupuje ten kurs, ewentualnie jeżeli kupujesz na firmę, bo jak najbardziej, jeżeli zajmujesz się I T, to możesz to wrzucić w koszta, to należy pamiętać o tym, że odchodzi od tego dwadzieścia trzy procent V A T u. Jeszcze dodatkowo możesz odliczyć sobie koszty uzyskania przychodu, zatem podatek dochodowy Ci odchodzi średnio, przeważnie to jest dwadzieścia trzy procent, minus dwadzieścia trzy procent, minus dziewiętnaście procent, zatem ta kwota naprawdę nie jest dużo. Poza tym, jeżeli Twój przełożony ma obiekcję co do kupna tego kursu, zastanawia się, czy Ci zasponsorować ten kurs, ma jakieś wątpliwości, to przede wszystkim warto mu przedstawić to, jaką wartość daje Proxmox, a tą wartość odnośnie tej wartości to cały czas też demonstruję zarówno na kanale YouTube, jak i w social media, zatem możesz mu też wysłać na przykład jeden z moich maili, który wysyłam często w ramach newslettera, zatem wyślij mu jeden z tych maili, ewentualnie więcej i wtedy będzie na pewno łatwiej go przekonać. Druga obiekcja, jaka się pojawia, to jaki system operacyjny. Zatem tu odpowiedź jest prosta, wykorzystujemy Proxmox, całkowicie darmowy system operacyjny. Oczywiście są też wersje licencyjne, ale te wersje licencyjne powodują tylko to, że to otrzymujesz wsparcie, bo to, że wykorzystasz ten system na swoje potrzeby, to na dobrą sprawę nie musisz nic płacić, po prostu uruchamiasz system, wirtualizujesz, uruchamiasz klastry plus całą masę innych funkcjonalności. Natomiast jeżeli chodzi o licencję, to jeżeli chcesz mieć wsparcie inżynierów z odpowiednią wiedzą Proxmoxa, to możesz takie wsparcie wykupić. O ile dobrze pamiętam, są trzy poziomy wsparcia i każdy z tych poziomów różni się w kwestii tego, ile może zgłosić zapytań, ile problemów może zgłosić, jak szybko też Ci pomogą z danym zagadnieniem. Na tym o tym warto pamiętać, co oznacza, że w kursie wykorzystujemy całkowicie darmowy system, nic nie musisz kupować. Masz Proxmoxa, do tego Proxmox jest oparty na Debianie, Debian też jest darmowy, zatem tu jeżeli chodzi o system nic nie musisz kupować. No i wymagania sprzętowe. Jak to wygląda w tym momencie? Powiem tak, oczywiście im masz mocniejszy sprzęt, tym lepiej, ale jeżeli chodzi o wirtualizację i Proxmox, Proxmox ma naprawdę nieduże wymagania systemowe. Grunt, żeby procesor wspierał obsługę wirtualizacji, co nie jest raz trudne, bo praktycznie każdy laptop, każdy komputer, każdy procesor oferuje wsparcie wirtualizacji i tutaj na próg wejścia naprawdę jest nieduży. Zresztą swego czasu na YouTubie pokazywałem, jak uruchomiłem instancję Proxmoxa i co na tej instancji robiłem z wykorzystaniem naprawdę leciwego sprzętu. Tam było, co tam było? Już teraz nie pamiętam dokładnie, ale jakiś procesor chyba dwurdzeniowy, trzy gigaherce, coś takiego. Pamięci RAMu było bodajże osiem gigabajtów i dysk twardy jakiś, nie wiem, pięćset gigabajtów, coś takiego. I swoją drogą też planuję nagrać jeszcze jeden materiał, gdzie pokażę uruchomienie Proxmoxa na laptopie. Gdzieś ten laptop sobie gdzieś tutaj leży pod stołem i on ma zaledwie, już spoglądam, ma procesor z i trzy, osiemdziesiąt gigabajtów na dysku plus osiem pamięci RAM, czyli można powiedzieć, że tylko pamięć RAM jest jakaś sensowna, no ale jak najbardziej na takim systemie też można uruchomić Proxmoxa, zatem te wymagania sprzętowe naprawdę nie są duże. Kolejna sprawa to czas i terminy szkolenia. No i tu najważniejsza sprawa, bo u nas działa to trochę na zasadzie Netflixa, czyli dołączasz, masz dostęp do nagrań, masz rok na przejście tego, czyli przez rok masz dostęp do tej platformy, do kursu, do tych materiałów i możesz przechodzić je kiedy chcesz. Ale oczywiście to, co zawsze rekomenduję, to przechodzenie na bieżąco, bo jednak jak się uzbiera u nas grupa, w tym momencie startujemy z kolejną grupą, jak dołącza do naszej grupy, do naszego kursu odpowiednia liczba osób, to też motywacja i chęci są większe. Ja to zawsze wszystkich motywuję, wszystkich zachęcam do tego, żeby przechodzić na bieżąco, najlepiej jeden moduł na tydzień, co oznacza, że po dwunastu tygodniach masz cały zakres przerobiony. Oczywiście, jeżeli się zepniesz, podejdziesz do tego mega ambitnie i uznasz, że chcesz przerobić wszystko szybciej, to myślę, że spokojnie dwa tygodnie Ci wystarczą. Pytanie jeszcze, jak będzie z opanowaniem materiału. Według mnie lepiej to wszystko przejść na spokojnie, nie ma sensu gonić, lepiej opanować wszystko w praktyce, wykonywać wszystkie ćwiczenia, a po każdym module jest zadanie domowe, zatem zachęcam do tego, żeby przechodzić te prace domowe i wykonywać te zadania w praktyce.
Dobra, kolejna sprawa, czyli prezentacja platformy. To jest w tym momencie kolejna sprawa, którą chciałbym Ci pokazać, bo jak to wszystko wygląda. Już Ci pokazuję. Jak zalogujesz się do swojej platformy, do której uzyskasz dostęp po wykupieniu kursu, to zobaczysz coś takiego. I teraz tak, poniżej są tu różne kursy, wszystko w zależności od tego, do jakich masz dostęp i ten kurs, który Cię najbardziej w tym momencie interesuje, to jest Proxmox i wirtualizacja. dwanaście modułów, każdy o czym innym. Poniżej masz też dokładną rozpiskę wszystkich lekcji, jest tego naprawdę sporo, plus są jeszcze materiały bonusowe, bo jest coś takiego jak szkoła admina i do tego dostajesz dostęp po wykupieniu dostępu do Proxmoxa, do kursu Proxmoxa. I teraz tak, masz te dwanaście modułów i każdy, można powiedzieć, że wyróżnia się konkretnym zakresem. Jeżeli chodzi o pierwszy moduł, to są to takie podstawy, gdzie pokazuję Ci przede wszystkim, jak korzystać z tego kursu, jak studiować, kim jestem ja, lekkie przedstawienie, ale oczywiście mamy też tematykę na temat wirtualizacji, opowiadam Ci, czym jest wirtualizacja, czym jest Proxmox, jak się go wykorzystuje i też opowiadamy chociażby o licencjonowaniu, jak rozliczać licencjonowanie. Drugi moduł to już instalacja, czyli wdrażamy sobie Proxmoxa, plus omawiamy częste obawy, jakie wiążą się z korzystaniem z Proxmoxa. Pomówimy też o kwestii rozszerzania licencji, zatem licencja też wraca. Zaczniemy też temat dyskowy. Następnie trzeci moduł to już tworzenie maszyn wirtualnej, gdzie przystępujemy już do wdrażania konkretnych rozwiązań na naszym serwerze Proxmoxa i to przede wszystkim są maszyny wirtualne. Mamy też obsługę samego panelu Proxmoxa, mamy też uruchamianie pierwszych kontenerów, obsługę kontenerów, uruchamiamy też Windows Server, opowiadam też o tym, jakie są różnice pomiędzy konteneryzacją w Proxmoxie a Dockerem. Zatem można powiedzieć bardzo ciekawy wątek dla osób, które interesują się konteneryzacją. Tak szybko w tle odpalę wszystkie moduły, żeby byśmy lepiej przebrnęli przez tą część. No i jeszcze czwarta część, administracja wirtualnymi maszynami, czyli moduł, w którym pokazuję Ci, jak administrować maszynami wirtualnymi, plus jeszcze konteneryzacja, gdzie też będziesz miał wątek na temat tego, jak konfigurować chociażby kontenery. Następnie moduł piąty, dyski, storage, pass-through, czyli mocno fizyczny, można powiedzieć, moduł, gdzie omawiamy przede wszystkim typy pamięci masowych, kwestie storage'u, to jakie rozwiązania do storage'u najlepiej stosować, jakie partycje ustawiać. Zatem to jest ten wątek, który można powiedzieć dużą liczbę osób interesuje. Ok, moduł szósty, czyli sieci. Sieci wirtualne, tu będziemy budować nasze sieci wirtualne, V LANy, D H C P, filtrowanie po makach, co jeszcze? Oczywiście instalacja, konfiguracja wirtualnego switcha, to wszystko będzie, tym będziemy się zajmowali. Następnie moduł siódmy to już część, w której zaczyna się trochę bardziej zaawansowana działka, czyli cluster i Ceph. I w siódmym module podnosimy naszą poprzeczkę wyżej, wchodzimy na wyższy poziom, pokażę Ci, jak uruchomić klastra za pomocą Proxmoxa, pokażę Ci, Klastra Ceph, mega fajne rozwiązanie, które pozwala nam zoptymalizować, zabezpieczyć dane na dyskach. Zatem Ceph to jest naprawdę świetne rozwiązanie i na szczęście można je wykorzystać w Proxmoxie. I to wszystko będziemy robić w ramach tego modułu trochę dłuższego. I będą tu nawet też takie rzeczy, jak chociażby usuwanie i dodawanie noda z klastra. Oczywiście robienie tego w sposób bezpieczny, bo to, że usuniemy node z klastra, nie ma problemu, możesz to zrobić w każdej chwili, wyłączysz, nie ma, spoko. Ale ważne jest to, żeby zrobić to umiejętnie, bezpiecznie i też nie rozwalić sobie całej konfiguracji. Następnie moduł ósmy, czyli backup i replikacja. Też bardzo ważna część naszego kursu. Pokażę Ci, jak zabezpieczyć dane, jak je odzyskiwać. Następnie dziewiąty moduł, monitoring i optymalizacja, czyli jak nazwa wskazuje, będziemy monitorować nasze zasoby i również optymalizować, tak żeby lepiej działały. Też rozbudowany długi moduł, dwadzieścia lekcji. Następnie automatyzacja i bezpieczeństwo. Tu, jak widzisz, w tym momencie masz dodatkowy bonus razem z lekcjami z automatyzacji, zatem tego tu już naprawdę jest dużo, około trzydzieści lekcji, ale co najważniejsze, te lekcje związane z automatyzacją są bonusowe i nie są, można powiedzieć, obowiązkowe, ale mimo wszystko warto. Warto jak najbardziej. Mamy tu też firewalla, nawet two-factor authentication. Warto to uruchomić na Proxmoxie tak, żeby zabezpieczyć logowanie zarówno u siebie, jak i użytkowników Proxmoxa. Moduł jedenasty to już zagadnienia związane z pracą administratora, gdzie pokazuję Ci, jak wygląda codzienna praca administratora. Podpowiem też delikatnie, jak szukać pracy administratora, jak wykorzystać to, że umiesz Proxmox w swoim C V na rozmowie rekrutacyjnej. Zatem to jest bardzo ważna część. Plus oczywiście pewne standardowe zagadnienia, które na co dzień się wykorzystuje, wykonuje, a wcześniej też nie było opcji pokazania tego w ramach kursu, czyli wszelka konfiguracja, D R P, testy, troubleshooting, tego typu zagadnienia. No i moduł dwunasty, już taki najbardziej, można powiedzieć, spokojny, gdzie omawiamy chociażby wykorzystanie case study Proxmoxa w różnych firmach, na realnych wdrożeniach, na podstawie tego, z czym ja miałem doświadczenia w życiu, czyli przykłady zarówno wykorzystania w małych firmach, średnich, dużych firmach, nawet jeden przypadek, tak zwana migracja na szybko, dotyczący zagadnienia, gdzie zamieszani byli też prawnicy, prokuratura, gdzie było straszne zamieszanie, sprawa sądowa z danymi, zatem myślę, że ciekawy case, warto tutaj nad tym przysiąść, zobaczyć. Wracamy do Dockera, dobre praktyki, nowości Proxmox, bardzo dużo rzeczy i przede wszystkim w module dwunastym uzyskasz też certyfikat uczestnictwa w kursie. Zatem bardzo ważne jest to, aby poza dołączeniem do kursu przejść tą ścieżkę i na koniec też odebrać swój certyfikat poświadczający to, że masz wiedzę w tym zagadnieniu. Co jeszcze? Opinie. Jeżeli chodzi o opinie, to możesz je przejrzeć na stronie, już Ci mówię jakiej, Dokładnie asdevops kropka p l łamane przez kurs Proxmox. Dokładnie ta strona. Nie będę teraz czytał opinii, bo raczej nie ma sensu. Wystarczy, że wejdziesz w ten link. Link znajdziesz też w opisie pod tym materiałem na dole i tam znajdziesz zarówno opis, pełny opis programu, jak i również opinię. Ok, i tak to wygląda w mega szybkim skrócie. Mam nadzieję, że już teraz wiesz, z czym to się wiąże, jak wygląda dołączenie do naszego kursu, jak wygląda korzystanie, przechodzenie, nauka. Oczywiście też w ramach kursu otrzymujesz dostęp do społeczności, do kontaktu ze mną, będziesz miał dostęp do grupy na Facebooku, grupy na Discordzie, gdzie cały czas wszyscy użytkownicy, uczestnicy kursu wymieniają się wiedzą, pomagają sobie. Ja oczywiście też pomagam, podpowiadam, również sprawdzam prace domowe, to czy gdzieś ktoś nie popełnił błędu, czy z czymś się nie pomylił, zatem cały czas też będziesz miał kontakt ze mną. No i coś mi pozostaje. Zachęcam do dołączenia. Pamiętaj, czas jest ograniczony. Zapisy zamykamy w czwartek do dwudziestej pierwszej. Zatem mam nadzieję, że do zobaczenia w kursie. Dzięki, cześć.